Saksofon. Najmłodszy instrument ze wszystkich. Bardzo popularny, medialny, spotykany w wielu programach telewizyjnych i chętnie wybierany przez osoby z wysokimi ambicjami. Swoją popularność zawdzięcza przede wszystkim bardzo ciekawemu brzmieniu, które znajduje zastosowanie w każdym gatunku muzycznym. Wchodzi w skład instrumentalny zarówno dużych orkiestr dętych, symfonicznych, big bandów, jak i również małych kameralnych zespołów. Szczególne zastosowanie saksofon znalazł w muzyce klasycznej i jazzowej, gdzie często odgrywa rolę instrumentu wiodącego, czyli solowego. Zdziwisz się, ile pięknej muzycznej literatury napisano na ten wyjątkowy instrument. Zbudowany jest oczywiście z metalu, ale zaliczany jest do instrumentów dętych drewnianych z racji trzcinowego pojedynczego stroika. Do najpopularniejszych saksofonów zaliczamy saksofon altowy, tenorowy, barytonowy i oczywiście sopranowy. W szkole muzycznej zaczynamy naukę na saksofonie altowym ze względu na niewielkie rozmiary i najbardziej uniwersalne brzmienie. Zapraszamy do klasy saksofonu w Szkole Muzycznej w Lesznie.